Pokażę Wam, jak wykonać leśne duszki. Przygotujmy torebki śniadaniowe i pisaki. Zrobimy sobie dwa leśne duszki. Jeden z lasu liściastego, drugi z lasu iglastego. Co to oznacza z lasu liściastego? Oznacza to, że będą tam drzewa, które mają listki. Najpierw zaczynamy od narysowania oczu. Teraz przygotujcie pisaki w kolorze brązowym i zielonym. Zaczynamy rysować drzewa. Teraz las iglasty. Oznacza to, że drzewa, które tutaj powstaną, muszą mieć igiełki. Inaczej będą to choinki. Teraz już tylko wystarczy założyć nasze leśne duszki na rączki i zatańczyć do piosenki. Miłej zabawy, przedszkolaki!